Nie, bo będzie zaraz mordę darł, nie chcę go. Niech idzie spać. Nie byłam na Pitbullu. A za bilet na płycie 400 złotych to drogo. Wyzywał mnie, no właśnie, to po co ja go tutaj będę ten... Nie, nie wpuszczę go.
Ale on nie miał live'a.
Nie, bo jak wyzywał mnie, to zaraz go ochrona...
Ale nie miał live'a, nie odpalał live'a, kłamią, bo ja sprawdzałam, on nie miał live'a teraz.
No to po co takie rzeczy mówią?
No bo mówią, bo chcą, żebyś się odpaliła. Nie, nie to, co nacisnęłam, a ja palę papierosa.
Na czacie pisał, kłamca.
Julia, 3 razy tapnij. Jak już tutaj siedzisz i mnie tutaj maltretujesz, to 3 razy tapnij, proszę. W kotka. 3 razy tapnij kotka.
Niech on już idzie spać, naprawdę on jest pijany, no.
No. Wiecie, jak to z ludźmi podpitymi. Magda ze Sławkiem na czacie pisał, że Iza. Ale gdzie? Gdzie pisał na czacie? U kogo pisał?
O Jezu, no czego ty pukasz tutaj, nie wal do tych drzwi, Sławek, no. Idź już spać. Idź już spać.
No właśnie.
Idź już spać, nie wal tutaj, bo za chwilę wywalą nas tutaj stąd.
Iza. Poczekaj. Nie.
Nie, nie chcę, żebyś wchodził.
Iza, kurwa. Dlaczego napierdalasz na mnie na lajfie? Rozumiesz? Tego się nie robi.
Co napierdalam?
Napierdalasz cały czas, że jestem pijany.
Zamknij się.
Robisz na mnie content. Jestem trzeźwy, proszę.
Nie robię, nie robię, nie robię kontentu.
Kurwa!
Zamknij się, wyjdź stąd, bo zaraz wezmę ochronę.
Bo się... Ale... Nie. Iza, cały czas napierdalasz na lajfie.
Nie napierdalam i nie w ogóle o tobie nie mówię.
Jak nie? Pokazać ci? Napierdalasz cały czas.
Nie drzyj się, proszę wyjść stąd.
Bo się wkurwie!
Proszę wyjść stąd.
Rozumiesz? Napierdalasz na mnie na lajfie, że jestem pijany, że jestem to.
A nie jesteś?
No proszę, bo za chwilę, uwierz mi, dostaniesz ode mnie pysk za to.
Sławcio.
Obrać się.
Ja zaraz to ochroniarza.
Nie. Iza, czy ty w ogóle wiesz, co ty mówisz?
Nie dotykaj mnie, nie dotykaj mnie.
Czy ty w ogóle wiesz, co ty mówisz?
Nie dotykaj mnie, debilu.
Czy ty w ogóle wiesz, co ty mówisz? Czy ty rozumiesz, że psujesz mi opinię? Czy ty rozumiesz, że psujesz mi opinię?
Nie dotykaj mnie. Wyjdź z mojego domu, nie chcę ciebie w ogóle widzieć.
Dobrze! Czy ty rozumiesz, że przyjacielowi psujesz opinię?
Bo jesteś podpity.
To jest powód na lajfa, kurwo!
I mówiłam ci, żeby... I mówiłam ci, żebyś wyszedł.
To jest powód na lajfa, kurwo!
I mówiłem, żebyś wyszedł i żebyś poszedł do
To jest powód.
No, niestety. No, słuchajcie, jak ktoś jest podpity, to nie ma dyskusji z nim.
Rozumiesz? Ja ośmieszasz mnie.
Sławcio, jutro porozmawiacie.
Bo za chwilę dostaniesz ode mnie. Rozumiesz?
Dobra, stracimy te 12 winów najwyżej. Zadzwonię, tylko ona chyba... O, jest Iza.
Mówiłam, że go nie wpuszczę.
No.
Chcieliście, żebym go wpuściła. Widzicie, jaki jest Sławek?
Pokazał się z najgorszej strony.
Nienawidzę tego śmiecia.
Nie da się normalnie, jak ktoś nadużywa alkoholu, to już nie ma argumentu. No i weźcie, kurczę, kogoś zaproście na wakacje, no.